Cześć, siemano, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was na kolegach za miedzy, witam was na wiośnie. W końcu przybyła do nas wiosna i zabieramy się za prace wiosenne. Jak widzicie, mam przygotowany nawóz, więc sobie dzisiaj polecimy z nawozem, bo zapowiadają deszczyk, więc fajnie będzie sobie ten nawóz rzucić naszą pszenicę. E, więc sobie dzisiaj tym, tym się dzisiaj zajmiemy, ale też dzisiaj porozrzucamy sobie nawóz nowym nabytkiem, bo jak dobrze pamiętacie, swój rozsiewacz już sprzedałem, no i swojego rozsiewacza nie mam. Jak widzicie, tutaj też troszeczkę zmian zaszło, ale to zaraz wam pokażę. Na początku, tak jak mówiłem o rozsiewaczu, tak pojawił się nowy rozsiewacz, miał się pojawić na wiosnę i rozsiewacz nowy się pojawił. Jest to Rauch Axis dwadzieścia kropka jeden, naprawdę bardzo fajny rozsiewacz. Na razie na moje potrzeby wystarczy, najwyżej później z czasem można sobie do niego dołożyć nadstawki, więc sobie nadstaweczkę jakieś założymy i powinno być z kalafą. No widzicie, New Holland przygotowany, siewka stoi, będziemy sobie sypali nawóz i będziemy sobie lecieli z rozrzucaniem właśnie tego nawozu, ale zanim to, jak widzicie, no tutaj troszeczkę pusto nam się na naszym gospie zrobiło. Tutaj hali nie ma, ale za to hala jest w tym miejscu. E, tutaj dosyć duży plac powstał, ale to zaraz wam powiem, e, co tu dalej w planach mam e, na to gospodarstwo. I jeszcze tutaj nie mam zagospodarowane, zagospodarowane miejsce, ale tutaj z czasem może postawimy drugą pryzmę. Zobaczymy, jak będzie nam, mm, jak dużo będzie nam potrzebne tej właśnie kiszonki. No i tutaj mam przerzucone te hale, które stały, tutaj hale, wiaty, jak zwał, tak zwał. Jak widzicie, tutaj wszystko pochowane jest, tutaj te stogi sobie już zrobiłem automatyczne, żeby się tutaj z tym nie pierdzielić, tylko sobie elegancko wrzucam i jest o wiele lepiej. Płot tutaj pociągnięty od sąsiada, od jego tam no, garażu można powiedzieć, tutaj do, do końca. Ten płot sobie rozmontowałem i wszystko sobie tutaj wkopałem na nowo i tak dalej, i tak dalej. I tutaj powstał ten płot, który był tutaj. No tutaj też raczej będzie płot, ale to na razie, na razie na spokojnie. Na razie y, musimy sobie zrobić tutaj. Na razie musimy sobie zrobić. Nie wiem, czy będziemy już robić, czy jeszcze nie. Może wymierzymy sobie pod tą oborę, którą mam w planach stawiać. I wtedy zobaczymy, dokąd byśmy musieli tak mniej więcej ten płot dociągnąć. Wiadomo, tutaj też będzie potrzebny jakiś wjazdek na pole, który trzeba będzie zostawić, ale to oczywiście się ogarnie. Trzeba będzie coś na pewno szerszego zrobić, żeby tu można było później wjeżdżać z kombajnem, z headerem, bo tutaj już raczej tego miejsca na wjazd nie będziemy mieli, chociaż może, może by tu jeszcze się udało tędy też na to pole wjechać, wam powiem szczerze, bo tutaj też wjazdek na pole będzie, więc nie wiem, zobaczymy, czy tamten zostawimy, czy nie. Na pewno będzie powiększone też pastwisko. Pastwisko będzie tak gdzieś, jak idzie stąd, to będzie do tego miejsca gdzieś tak mniej więcej szło to pastwisko. I też to pastwisko, miejmy nadzieję, że uda się, żeby szło odtąd właśnie dotąd, żeby to ładnie tutaj połączyć.
To wszystko się poprzesuwa i tutaj będziemy mogli więcej krówek mięsnych już sobie mm, aplikować, ale to raczej w kolejnych odcinkach już powinno się, miejmy nadzieję, że to pojawi. Zobaczymy. E, Co, jeden odcinek marcowy mamy do nagrania, a w kolejnym odcinku już będziemy się zajmowali siewami słonecznika. Owiec sobie raczej zasieję poza odcinkiem już. Nie chcę was tym zanudzać. Ostatnio sialiśmy dużo pszenicy, więc ten owiec teraz nie ma sensu. Najpierw zajmiemy się, będziemy sobie ten słonecznik sialić tam kukurydzę. Zobaczymy, jak to właśnie wyjdzie. Co nie powiedziałem, ile dałem za ogólnie zasiewkę, za rozsiewacz dałem dwadzieścia pięć tysięcy. Wydaje mi się, że to dobre pieniądze są. Wiadomo, rozsiewacz nie jest nowy, jest używany, więc wydaje mi się, że te pieniążki będą naprawdę bardzo fajne. Co, silos też mamy również pusty. Sprzedaliśmy pszenicę poprzez przewijanie zimowe. Za pszenicę zarobiliśmy trzydzieści sześć osiemset, coś takiego, jak się nie mylę. Więc tych pieniędzy na naszym koncie to dosyć sporo przybyło. Też oczywiście jakieś tam krówki sobie posprzedawałem, bo przez przewijanie, wiadomo, za mleko zarobione, coś tam za panele coś doszło, ale też za sprzedanie krów, bo tych krów tutaj sobie mm, troszeczkę powyprzedawałem. Bo jak sami widzicie, tutaj tych młodych krów aż tak bardzo nie trzymam. Tutaj samica jakaś jest, ale trzeba będzie ją chyba też sprzedać, ale to już później sobie ogarnę. Pryzma też elegancko ruszona, więc tutaj za krówki wpadły pieniążki. Pieniążki wpadły za pszenicę, no i wiadomo, za przewijanie i jeszcze dwadzieścia cztery tysiące na naszym koncie zostało, więc będziemy mogli sobie tutaj to pastwisko ogarnąć i może jakiś płot dalej tutaj pomyśleć sobie, żeby sobie tutaj elegancko zrobić. No i później będziemy, tak, musimy tego drzewa się pozbyć, tego też tutaj elegancko wyczyścić i tutaj jakoś to pomierzyć, żeby to ta obora kolejna nam tutaj spasowała i zdaje mi się, że dosyć fajnie tutaj będzie wyglądało, jak to pastwisko będzie większe i tutaj ta obora powstanie. Dobra, ja was tutaj nie będę zanudzał tym opowiadaniem o tych projektach moich, pole też się troszeczkę zmniejszyło, ale to nic bardzo, bardziej tutaj taka prosta miedza będzie i też będzie naprawdę idealnie. Tak więc ja sobie siadam do naszego New Hollanda, palimy maszynę, ale zanim odpalimy maszynę, to musimy sobie jeszcze shaderki oczywiście ogarnąć, żeby nie było problemu. Ja sobie tutaj troszeczkę na słuchaweczkach przyciszę, żeby za głośno tutaj nie mieć. Dobra, jak tu podjechać? Mamy tak tutaj ustawione, to byśmy sobie tutaj do wyjazdu jakoś podjechali. Miejmy nadzieję, że to nawozu nam wystarczy, ale powinno raczej wystarczyć. Hopsa, hopsa. To do, co do sianokosów, sianokosy dopiero możliwe na kwietniu, może na maju, no zobaczymy. No kukurydzę na pewno będę sobie na maju siał, bo sami wiecie, jak z żytem wyszła, jak, jak wyszła sytuacja z żytem. A troszeczkę później było zasiane to żyto, więc sobie też i później będziemy mogli te żyto wykosić, no i później będzie kukurydzę zasiać, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno wcześniej sobie, o Jezus, wcześniej na pewno sobie zasiejemy, wcześniej na pewno sobie zasiejemy yy, słonecznik, a to też dosyć fajnie to powinno pójść. Dobra, uwaga.
Proszę się sypać. Dobra, sypie się, to najważniejsze. Jestem ciekaw, czy w ogóle to pójdzie, a nie, bo to są po sześćset kilo, no to widzicie. Po sześćset kilo, a my jeszcze taki, takiego dużego rozsiewacza nie mamy. Tu wchodzi tona bodajże, czy tona sto, coś takiego do tego rozsiewacza. Nie, więc nam wszystko nie poszło. dziewięćset kilo nawet, a myślałem, że tu tona wchodzi. A tu mi się prze-, przeliczyło troszeczkę. A dobra, nic się nie dzieje. A najwyżej wrócimy sobie i dosypiemy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Światełeczka sobie włączymy i lecimy sobie właściwie na pole. Na nasze największe pole, tu można powiedzieć, sześćdziesiąt dziewięć, ścieżeczki nam ładnie porobione, więc sobie tam porzucamy. Bo na ostatnim odcinku też na tym polu robiliśmy, ale dzisiaj sobie też tam podziałamy i też będzie naprawdę bardzo fajnie. Co też od razu chcę was zaprosić oczywiście na targi, na Opolagrę, którą sobie jedziemy z chłopakami, która odbędzie się od siódmego do dziewiątego czerwca. Będziemy z chłopakami przez trzy dni na stanowisku Hyperin Top Nasiona D zero osiemdziesiąt dziewięć oczywiście. Jak ktoś jest z okolic, czy, czy czuć, to może oczywiście wpaść piąteczkę, zbić, możemy troszkę pogadać, zobaczymy. Oby tylko nam pogoda dopisała, a naprawdę będzie bardzo, bardzo fajnie, bo jakieś atrakcje dla was też przygotowane mamy. No, ale również atrakcje na targach też nie zabraknie. Będzie farming, Opolagra z lotu ptaka, będziecie mogli Opolagrę z lotu ptaka sobie zobaczyć, maszyny, zlot maszyn klasyków John Deere'a, więc naprawdę bardzo fajnie, tak jak klasyczki John Deere'a sobie zobaczyć. Pokazy zielonkowe, to wiadomo, na takich otwartych targach to zazwyczaj tak to wygląda, że jakieś tam pokazy takie zielonkowe są. No i co jeszcze? Parady maszyn oszczędnej uprawy i wiele innych atrakcji, więc możecie wpadać. U nas na stanowisku również będziecie mogli coś jakiś, coś, coś, coś nie coś możecie wygrać, jakieś nagrody zawsze. A tutaj staramy się dla was przygotować, więc jak najbardziej zapraszamy na stanowisko nie tylko po nagrodę, ale żeby wiadomo, mm, zbić piąteczkę, zrobić zdjęcie w różnych pozycjach, jakich będziecie chcieli, z bokiem, przodem, tyłem, tyłem to nie, dziękuję. Dobra, to więc co, tyle o targach. Widzimy się w sobotę, nie, piątek, sobota i niedziela, więc zapraszamy serdecznie. Na, na Opolagrze jeszcze nie byliśmy, więc pierwszy raz, no, pierwszy raz będziemy właśnie na tych targach. Powiem wam, że tutaj ścieżki dosyć spoko to wyszło. Tylko z tego co widzę, to muszę sobie, o, tutaj akurat w tym ciągniku, w tym ciągniku G P S jest posiadany i tutaj dosyć fajnie to wygląda. Troszeczkę te ścieżki zarosły, ale i tak jest, i tak jest dobrze. W sumie może nie musimy aż tak wolno, możemy czternaście na godzinę sobie na spokojnie tutaj lecieć i sobie tutaj nawozy elegancko rozsiać. No to nie było zwołowane, więc to też troszeczkę trudno jest tutaj pojechać po tym wszystkim, ale jakoś to będzie. Co też planowałem, żeby może sobie w czwartek jakiegoś live'a z trasy odpalić.
Kupiłem sobie taki uchwyt na telefon, na rękę, więc będę mógł sobie czat bez problemu czytać. Streama byśmy sobie może z GoPro zrobili. Albo z telefonu, no nie wiem, zobaczymy jeszcze, będę miał dwa telefony. No fajnie, jakbym na jednym miał nawigację, tutaj czat by się też przydał, żeby też się nie zgubić nigdzie. No ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Jakoś to ogarniemy. Zawsze powerbanka mam, więc powerbanka też mogę podczepić sobie do GoPro i ta bateria nie powinna nam aż tak szybko uciekać, chociaż i tak na tej baterii z GoPro można tam z godzinkę sobie live'ika na spokojnie zrobić, więc byśmy sobie mogli takiego live'a ogarnąć. Możecie napisać w komentarzu, co na ten temat sądzicie. I na pewno nad czymś takim sobie tutaj pomyślimy, żeby coś takiego zrobić. O Jezus, kierownica buja dobrze. Tutaj teraz mnie buja, bo prawdopodobnie wypadł z fotela ogólnie. Dobra, pomalutku, po cichutku, trzeba tu objechać. Hopa. Poprzeczniaczek zrobimy. Na razie dookoła sobie objedziemy to pole. Dosyć fajnie te ścieżki tutaj wyszły. No tutaj na poprzeczniaku troszeczkę nie bardzo, bo tu bez G P S-a sobie siałem. Tak to na G P S-ie oczywiście. Naszym Masejem sobie tutaj lataliśmy. I było naprawdę bardzo fajnie. To teraz, tak jak powiedziałem, tej, tego siana mam dosyć sporo, więc raczej nie wiem w ogóle, czy tu robić to siano, czy nie. Raczej powiem wam tak. Pierwszego pokosu zrobimy sobie <clears throat> kiszonkę i kiszonkę sobie sprzedamy z siana, znaczy z trawy i, i, i dopiero z kolejnego pokosu byśmy sobie zebrali i zrobili właśnie w belki, zawieźli do siebie na gospę i było naprawdę bardzo dobrze. A tutaj sobie jakieś pieniążki zrobimy, to zawsze będzie na tą naszą budowę, można sobie te pieniądze przeznaczyć. Miałem w planach też, żeby tutaj sobie, wiadomo, Maseja zmienić, ale na razie, na razie chyba nie ma co. Tak szczerze, tego Maseja zmieniać, lepiej sobie, tak jak pisaliście w komentarzach, lepiej sobie w tą oborę pójść i sobie kolejny dochód jakby nie było zrobić. Te krówki będziemy z mleczka zarabiali, oczywiście będą tam krowy mleczne, na pastwisku będą typowo krowy mięsne i tych krów mięsnych powinniśmy mieć więcej. Teraz mamy dwadzieścia, jak się nie mylę, sztuk krów mięsnych, a na, na tym większym pastwisku jak sobie poszerzymy, to może już pójdziemy w taką, nie wiem, może w czterdzieści, zobaczymy jak to będzie wyglądało, ale takie czterdzieści jakbyśmy poszli, naprawdę byłoby bardzo, bardzo fajnie. Powiem, że to nawozu też sporo idziemy, kurde, kółko zrobiliśmy, mamy już tyle rozsiewaczy nie mam, może powinniśmy troszeczkę szybciej tutaj pojeździć, żeby to lepiej tutaj poszło. No ale pole jakby nie było jest dosyć spore. Tam mogłem tutaj przyjechać z fędziorem, z przyczepą i z nawozem, ale tu nawet nie mam takiej przyczepy, żeby nawóz sobie przywieźć, nie? To jest właśnie ból, to jest właśnie teraz ból. Chociaż nie, no mógłbym niby tą lawetą przywieźć sobie, ale no to z czterema workami to nawet nie ma sensu jej podpinać, lepiej już natura sobie załadować to i sobie tak właśnie przyjechać. No i tutaj naprawdę ta ścieżka też bardzo fajnie mi tu wyszła.
Fajnie to dosyć wygląda. Tutaj teraz skręcamy sobie w lewo. Ja no powiem wam, że ze ścieżek jestem zadowolony, coś już, coś nie, coś się już nauczyłem to tych ścieżek i dosyć fajnie to już wychodzi. Co? Oczywiście łopatki ustawione na osiemnaście metrów. W tym rozsiewaczu będziemy mogli sobie tą szerokość rozrzucania wyregulować, więc tam problemów nie ma, że później będziemy mieli te ścieżki troszeczkę szersze. Jak kupimy sobie już inny siewniczek, mocniejszy ciągniczek, to oczywiście trzeba będzie później sobie te ścieżki troszeczkę większe robić. No i też trzeba będzie zmienić opryskiwacz, niestety, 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 ale to jakoś się oczywiście ogarnie. Dobra, ja sobie wjadę tutaj, wam powiem. Tą część pola bym sobie na razie zrobił. W sumie mogłem w tamten przejazd wjechać, ale dobra, teraz pojedziemy sobie w ten przejazd, a później wjedziemy w tamten i też będzie, też będzie dobrze. Dobra, tutaj żeby podwójnej dawki nie wypierdzielić, to trzeba na spokojnie sobie tu wjechać. Dawno rozrzucania nawozu nie było u mnie na kanale, zazwyczaj te opryski się pojawiały. A dzisiaj sobie, jak mamy ten nowy nabyteczek, to, to trzeba by sobie tutaj nie porozrzucać. Naprawdę bardzo fajnie, jestem z niego zadowolony. Takie nawozy od czasu do czasu też warto sobie oczywiście porobić. Jak te galantka mieliśmy, to aż tak bardzo to nie wyglądało. Teraz troszeczkę większy ciągniczek oczywiście, to można sobie, można się pobawić z takim czymś. Żeby troszeczkę większe tej maszynki zaczepiać. Jeszcze również G P S jest posiadany, to już w ogóle tutaj problemów z tym żadnych nie mamy. Oj, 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 oj. E, czekajcie, pojedziemy sobie tutaj może jakoś. Mm, e, tu mam objechane, tu mam objechane. Dobra, wjedźmy sobie. No tak powiem wam, że mógłbym pojechać sobie w sumie na pełni ten rozsiewacz. Bo nawet nie wiem, czy do końca dojadę, ale pojedziemy sobie odtąd i spróbujemy jakoś jak najdalej dojechać, jakby nie było. Jestem ciekawy, jak G P S tutaj. No, udało się nam, udało się nam te ścieżki. Tutaj G P S-ik elegancko pasuje. No już widzicie, ta ścieżka troszeczkę węższa się zrobiła, no ale to niestety przeskoczy o jeden piksel ścieżka, już się węższa robi. No i tak to wygląda niestety. Tak to niestety wygląda, ale i tak jest lepiej niż, niż kiedyś było, bo kiedyś to te ścieżki to w ogóle już nie pasowały do niczego. Teraz troszeczkę zawsze lepiej tutaj mamy. E, co, w dalszej części odcinka po nawozach zajmiemy się, nawet nie wiem, czy mm, tej siewki nie rozrzucimy i nie wrócimy na gospę i przy, nie przesiądę się do naszego e, Maseja i czy nie porozrzucam sobie gnojowicy. Bo tak, w sumie za gospą, ciekawe czy za gospą mam rozrzucone gnojowice, bo muszę zobaczyć, ale na pewno tutaj na pole numer dwadzieścia dziewięć muszę sobie gnojowicę rozrzucić. E, pole przyszykować podsiewy, więc sobie je to ogarnąć, podsiewy owsa już jestem, można powiedzieć, że gotowy, tam mam wszystko ogarnięte już, więc z tym problemów nie będzie. Dobra, powiem, powiem wam, że pojedziemy sobie tą ścieżką teraz, e, bo tego nawozu troszeczkę zostało jeszcze, więc sobie tutaj na tej ścieżce możemy go rozrzucić. A i jestem drugiej sprawy ciekawy, jak to wygląda yy, tutaj na minimapie, na wiezienie.
Dobrze, dobrze to wygląda. Tutaj troszeczkę za wcześnie wyłączam, za wcześnie e, no, za wcześnie wyłączam, bo wyłączyć to akurat dobrze wyszło. No, za wcześnie wyłączam te nawożenie. W sumie tutaj mieliśmy taki zagryw ten przejechany, a właśnie tutaj ta ścieżka właśnie też tutaj nie będzie dosiana, ale to nic. Mówi się trudno, pięćdziesiąt litrów jeszcze zostało, ale i tak dosyć daleko zajechaliśmy. Jakbyśmy dojechali do tej ścieżki tutaj, to naprawdę było zarąbiście, ale raczej, raczej, raczej nam się to nie uda. A to co tu zostało? Parę przejazdów i będziemy mieli to pole skończone. Tutaj ze dwa, trzy przejazdy i mamy pole już e, nawiezione. I będziemy mieli to z głowy. Że tutaj żyto rośnie, przed nami tam po prawo też, więc dwa pola blisko siebie kukurydzy będą. Ja zrobiłem dwa pola, mm, dlatego że wiadomo, że trzeba sobie pole zrobić na, e, na kukurydzę, e, na kiszonkę i na kukurydzę na ziarno. Jednak ten header kupiliśmy teraz, to warto się w to pobawić. Mm, Będziemy sobie kosić słonecznik tym headerem, będziemy sobie kosić kukurydzę. Sąsiady nie wiem, czy będą kupować sobie header, czy nie. Jak nie, to ja wiadomo, też sobie z jakiejś tam usługi zarobię, jakby nie było. Jak teraz header zakupiłem, to jak najbardziej on się będzie pomału nam oczywiście zwracał. Daj Boże, żeby jak najszybciej się zwrócił i będzie elegancko. Tutaj też pól na tej, na tej seryjce mam dosyć sporo. Polek tam ostatnio biegał i stwierdził, że mają z chłopakami mało pól, z Brunkiem, że mają mało pól. A ja mogę powiedzieć, że ja na pola to akurat nie narzekam, bo dosyć sporo tych pól mam. Nie wiadomo, na którym co już siać, ale na szczęście teraz piskę mam już zrobioną, więc tam wszystko zapisane jest, więc bez problemu tam już można sobie to ogarnąć. I ogarnąć by pasowało też ten ruch drogowy, żeby tutaj też działał. Tak należy. No też ogólnie będę musiał sobie tutaj jakieś biegi podpisać, gdzieś tutaj muszę coś podpisać, żeby zacząć sobie na tych biegach grać też. Miałem dzisiaj grać na Tobim, ale coś nie chciał mi ogólnie się program odpalić, ten Face Track Noir bodajże, coś takiego, bo wiadomo, Tobi ma wsparcie jakby w farmingu, ale nie ma wyłączania ruchu gałek ocznych, więc no to z tym jest akurat lipa, jakby można było gałki oczne wyłączyć. Naprawdę bardzo fajnie by się grało, nie trzeba byłoby żadnych innych programów i te F P S-y w grze też by oczywiście lepsze były, no ale niestety jest jak jest, jest jak jest, tylko z oczami i z, z ruchami głowy działa Tobi w farmingu. Tylko no wiadomo, jak się odpali przez inny program jeszcze dodatkowy, to wtedy już jest git. No tak to niestety, ale no nie, nie wyglądałoby to fajnie, by ten ekran cały czas skakał, bo wiadomo, gałkami ocznymi się troszeczkę tam rusza, no i to troszeczkę wkurza, trzeba by wiadomo siedzieć tak patrzony normalnie, monitor to by naprawdę gałki oczne tutaj wyleciały mi normalnie. A tak to jakoś, jakoś to wygląda i jest, jest dobrze. To Jezus, to na ogród to już naprawdę tego gospo nabiera, nabiera jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj bym, tu, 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 tu przed gospem jeszcze coś bym wymyślił, ale nie wiem jeszcze co, co by tutaj zrobić, nie? Jakichś kwiatków nasiać, jakiś, nie wiem, jakiś ten zrobić skalniak czy coś tego typu. Naprawdę bardzo fajnie by to mogło oddać. E, powiem wam tak, e, dziewięćset sypaliśmy, tu będzie z Z, z tysiąc dwieście? Coś, nie, dobrze liczę, ja tysiąc dwieście było, więc zostaje nam trzysta litrów jeszcze. Kurde, wystarczy, nie wystarczy? Może i wystarczy. Może i to wystarczy, więc nie trzeba będzie kolejnego sypać. Dobrze, dobrze policzyłem? Czy, czy się pomyliłem? trzysta litrów, dokładnie tak. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie odstawimy sobie, bo zaraz sobie polecimy z tym, a żeby nie wozić całego odcinka nawozu, to sobie teraz polecimy z rozwożeniem gnojowicy, bo tej gnojowicy dosyć sporo też mamy. A obornika zbytnio ładować mi się teraz nie chce, musiałem to przepinać wszystko i w ogóle, to by też dosyć długo zeszło. Może w kolejnym odcinku sobie jakiś oborniczek jeszcze zrobimy, ale to zobaczymy bardziej może po żniwa, bo tego obornika też zbytnio dużo nie ma. Czekaj, bo trafić nie mogę teraz w to. Niżej, niżej, niżej. Wo-, wolno, wolniutko. Dobra. Możemy sobie złapać, zagasić silnik i przesiąść się do Maseja. O, tu widzę, jeszcze trochę gnojowicy zostało. Bo tej gnojowicy dosyć sporo mamy. Ile tu jest? No dwieście tysięcy litrów prawie, więc no to jest niepojęte normalnie. A jeszcze chciałem zobaczyć. O, proszę bardzo, tu jest ogólnie wymagane wapno z tyłu, ale nawożenie jest zrobione. No tutaj na tym polu tylko jednym nie mam nawożenia zrobione, a tak to na tych wszystkich polach mam. Jeszcze tutaj nie mam zrobione. No to może pojedziemy tutaj, na to czterdzieści siedem wtedy, bo tam dosyć szyb-, szybko nam to powinno sprawnie pójść. Bo na tym dwadzieścia dziewięć to tam dosyć, dosyć sporo tego jest do wożenia, więc no tam parę beczek na pewno trzeba będzie zawieźć sobie. Albo wysiąść, wsiąść. Pyk, puch, jeszcze fajnie bym sobie jeden odcineczek na zapas któryś z kolegów nagrał. Tak to dwa dni bym sobie teraz odcineczek tutaj było naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze jakby się udało nagrać, oczywiście mm, udałoby się nagrać, prawdopodobnie pasarnia, jakby się udało nagrać Foresta, to by było naprawdę zarąbiście. Jakieś tam pięćdziesiąt twarzy też coś tam już nagrane mam. Naprawdę bardzo fajnie, bo na po sąsiedzku i tutaj u chłopaków Bronczka i Ankusa coś się udało nagrać, więc mało wracamy z tym. Zapomniałem, że ruch drogowy wyłączony. Trzeba się rozglądać zbytnio. No to mało do tej seryjki sobie również powracamy. No i tak patrząc co dwa dni, bo ten odcineczek na przykład byście w czwartek dostali, czyli jutro. Już to ja pierdzielę w środę, bo dzisiaj już jest już po, po północy jest. Ja tu kurde już powiem wam, że dawno po północy nie nagrywałem. Dawno po północy nie było nagrywane jeszcze, więc to jest naprawdę, to coś już wraca chyba na dobre tory, bo zazwyczaj miałem tak, że te odcinki nagrywałem dosyć późno. Eee, taka dwudziesta czwarta, pierwsza w nocy nawet się zdarzało, że odcinki z kolegów były nagrywane i jakoś, jakoś to leciało, nie? Jakoś to leciało. Więc co, w środę byście mieli ten odcineczek, w piątek na przykład Foresta, No i w niedzielę byście mieli odcinek z... Albo w sobotę. W niedzielę albo w sobotę byście mieli odcineczek z... Z, z, z yy, kolegów kolejny. Było naprawdę pit, pite. No a wtedy może jeszcze w niedzieli po targach by się udało live'a odpalić. No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Zależy do której tam będziemy. Ja też tam cztery pół godziny drogi mam bodajże, jak się nie mylę. Coś takiego chyba. Yy, więc troszeczkę jazdy będzie, ale no zobaczymy. No tak jakby o tej, no to ciekawe, no. Wiadomo, trzeba później coś po drodze zjeść może jeszcze i w ogóle zależy, o której też tam w niedzielę będziemy chcieli wyjść z tych targów. Znaczy wcześniej staramy się wychodzić, żeby wiadomo sobie na spokojnie do domu dojechać, bo wiadomo, chłopaki też tam dosyć sporo zbytowo będą musieli dojechać. Więc żeby też tak w miarę, w miarę sobie wyjechać. No ale zobaczymy, jakoś to będzie. No jak nie tak, to z trasy sobie odpalimy i też naprawdę będzie bardzo fajnie. Można jak najbardziej coś takiego e, zrobić. Elegancko. Jezus Maria, dwudziesta trzecia minuta odcinka. Teraz leci to naprawdę zarąbiście. O, te wieczorne odcinki wam powiem szczerze, że to jest coś wspaniałego. Nie? Tak zapierdziela czas na tym, że to jest hit. Ja też zbytnio jakoś nie mogłem się zabrać, wam powiem szczerze, do nagrania tego odcinka jakoś, nie wiem, ostatnio, ostatnimi czasy mnie troszeczkę wena, wena doszła, nie wiem, nie wiem co mi się dzieje, muszę jakieś chyba piksy to wziąć, bo jakoś uderza mnie tutaj wena troszeczkę, ale jakoś tutaj pomału się rozbujamy. By, wyjdzie dobrze. Malut, pomalutku do celu. Wiadomo, teraz też taki okres, że jest ciepło i w ogóle, no ja teraz wam powiem, siedzę, jestem spocony cały. No ale tak to wygląda niestety. Takie, taki, taki okres, wiadomo, teraz jakieś żniwa i tak dalej, jakieś wjazdy, nie wyjazdy, to wszystko masakra. Też jakieś tam roboty, nie roboty, jakieś tam przygotowanie do żniw, też trzeba kombajn zrobić jeszcze, no jest roboty co niemiara. Mam nadzieję, że sobie tutaj w pokoju troszeczkę też ogarnąłem. Pozdrawiam widza, który ode mnie fotel odkupił, miałem fotel jeden do sprzedania, bo miałem w pokoju trzy fotele w sumie, no i stwierdziłem, że po co mi tyle foteli, dwa mi wystarczą. Czyli ten, na którym siedzę i jeszcze jeden, ktoś przyjechał, ten trzeci stał mi i zagradzał miejsce. Jeszcze jak teraz sobie ten klimator, klimatyzator wyciągłem, no to w ogóle już było tego miejsca, no mało, powiem wam, pozostał na środku pokoju i tak trzeba go przepychać prawie do lewej, więc nie było sensu. No ale to została mi kierownica jeszcze do sprzedania. Gdyby ktoś był zainteresowany, to proszę się odezwać do, do mnie na Instagrama. Oczywiście taka mini reklamka. Trackmaster T dwieście czterdzieści osiem do sprzedania mam, więc możecie się odezwać, jak ktoś by był zainteresowany, to mogę wam go sprzedać. Jest shifterem, więc naprawdę full combo jest, aby Flaysticka sobie dokupić jakiegoś i naprawdę e, zarąbiście sobie można już poklikać, nie? Tam w Eurotrucka, czy tam w inne gry, naprawdę jest e, picabello. Ja posiadam teraz kierownicę również dalej Trackmastera i naprawdę jestem tak zadowolony, że to jest niepojęte. Nie miałem, e, miałem tego G dwadzieścia dziewięć dosyć długo, bo tego G dwadzieścia dziewięć miałem, bo sześć lat to miałem. No i na tą kierownicę też nie mogę narzekać, bo do końca mi dawała radę. W różne gry sobie na niej grałem, ale najwięcej oczywiście Farminga się grało i w Eurotrucka. Jakieś tam Forzy próbowałem i tak dalej, ale to, to już no jednak tam na kierownicy zbytnio nie potrafię w takie wyścigówki typowo grać. Hmm, chociaż no czasami jak zależy jak kierownica jest ustawiona, może trzeba dobrze ją po prostu ustawić i może wtedy jakoś lepiej się gra. Yy, ale, ale to dawała sobie też radę, nie wiadomo, ta kierownica jest troszeczkę też inna, troszeczkę droższa, troszeczkę inaczej wykonana, to też od razu inaczej się gra. No jest o wiele cichsza na pewno od G dwadzieścia dziewięć, którą miałem i o to najbardziej mi chodziło, żeby troszeczkę tą kierownicę sobie zakupić. Jeszcze teraz jak mam ten stelaż, to już w ogóle jest naprawdę, o to już nie ma, nie ma pytań normalnie, nie? Bo na tym stelażu teraz to, to co mam, to jest naprawdę zarąbiście. Tutaj flaysticek, tutaj skrzynia biegów pod ręką, wszystko jest. No tam też niby miałem pod ręką, miałem to przerobione, no ale to wszystko było tak blisko ściśnięte i najbardziej denerwowała mnie w tamtym statywie ta nóżka pomiędzy nogami, która była, bo wiecie, dojeżdżałem sobie fotelem, tutaj mogę sobie dojechać normalnie pod samą kierownicę, aż brzuch, no w sumie na prawo nie, bo tutaj teraz mi kółka się zablokowały, no ale jestem prawie pod samą kierownicą, a tam tak blisko nie mogłem podjeżdżać, bo już oczywiście przód fotela jakby nie było wadził, no tą nóżkę od tego statywu, od tego stojaka do kierownicy. No i stojaczek sobie również z G dwadzieścia dziewięć sprzedałem i, i git, nie, ja sobie zakupiłem ten i naprawdę powiem wam, że w dobrych pieniądzach tak czy siak ten stojak udało mi się zakupić. No ale wiadomo, jakieś tam przeróbki, przeróbki tutaj były. Powtórzyłem taki sam stojak jak ma Jankus. Po przeróbkach. Tutaj mam wiadomo blachę poszerzone. Tutaj te płaskowniki, nie płaskowniki też poszerzone. Tutaj to wysuwanie kierownicy góra dół też mam tam troszeczkę wzmocnione, bo to, to co było oryginalnie nie było jakieś tam w sposób, czy może w sumie było dobre, tylko wiecie, ja chciałem tą kierownicę mieć troszeczkę wyżej niż to jest zrobione. No i ta kierownica mi tak strasznie no chodziła, nie? I mówię, no nie ma sensu, trzeba było tam dospawać, tam, tam dospawałem gdzieś style po jednej i po drugiej stronie. Nie wiadomo, te spawy teraz nie, tam nie szlifowałem prawie, prawie tych spawów, no tam wiadomo, jak się nie chciało zmieścić, tam troszkę przyszlifowałem, no ale teraz jest to, to sztywno mm, i naprawdę jest zarąbiście.
Wiadomo, jak się też mm, jakiś tam materiał ma, no płaskowniki jakieś tam, to musiałem sobie podokupywać. No ale blachę coś tam się znalazło, wyszlifowało się, pomalowało się. Nie jest ona jakoś nie wiadomo jaka najpiękniejsza, nie jest jakaś równa. Znaczy równa to jest, ale ma takie jakby wżery, nie? Jakby, jakby to powiedzieć, ale na tyle co jest, to naprawdę ja tam jestem zadowolony. Ważne, że systemem można było sobie zrobić i to już oko jakby nie było cieszy. Dobra, ja sobie tutaj dolewam do końca, wracamy na gospę i ten odcineczek również będziemy kończyli. A kolejny sobie już nagramy pewnie jutro, czy w sumie już dzisiaj, ale to tam późniejszą porą już. Chłopakami może się uda, chociaż zależy, kiedy tam chłopaki będą odcineczek, chociaż ja teraz nie potrzebuję zbytnio odcinka tego miesiąca. Może teraz sobie jeszcze posiedzę i bym sobie zasiał ten owiec trochę. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tu jest jednak też taka godzina już. No, wyrenderować, wyrenderować, wyrenderować możemy jutro. Znaczy w sumie później sobie na spokojnie, bo to już środa jest, jakby nie było. Ale troszeczkę owsa też by fajnie było zasiać, żeby to ten owiec był już zasiany. Niech on sobie rośnie, no a pole dosyć sporo mamy tego do zasiania. Więc no, trzeba będzie to wszystko przygotować. No w kolejnym odcinku może jakaś uprawka by się z, uprawkę zrobiło i to, i to siewy właśnie słonecznika. Coś takiego sobie ogarniemy. Więc ja sobie później polecę jeszcze dolać na to dwadzieścia dziewięć tej gnojowicy, żeby tam też już było rozlane, nawiezione, żeby te nawiezienie było z głowy. Polecę z nawozem sobie też rozrzucę, żeby te prace mieć pokończone, a później zabiorę się za ogarnianie tego owsa. Tak więc co, Jezus Maria, jak to wspaniale wygląda tutaj ogródeczek, tutaj to, tutaj silos, jeszcze jak się drugi dostawi, to już będzie naprawdę bardzo fajny tutaj ten header, Jezus Maria. Właśnie trzeba będzie go gdzieś schować, ale no zbytnio na razie nie ma gdzie. Myślałem, żeby tutaj coś postawić, ale no zbytnio, zbytnio nie ma, nie ma jak tutaj, żeby to postawić. Można było tą halę jeszcze jedną dostawić, też by było w porządku, ale na razie jest dobrze jak jest. Czasem się dostawi drugą pryzmę na przykład i też będzie dobrze. E, dobra, co, jak się odcineczek oczywiście podobał, zostawiajcie łapeczkę do góry, czekajcie na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że widzimy się na pięknej Opolagrze. Jak tak, to <clears throat> no, pamiętajcie, podbijajcie piąteczki, zbijajcie, nie przejmujcie się niczym. I to życzę wam miłego dnia, do następnego, na razie, trzymajcie się, cześć.